Władza, prawdziwa miłość, wieczne życie, forsa. To rzeczy, których ludzie pragną zwykle najbardziej. Ale ja pragnąłem tylko jednego. Być wolnym. <laughs> No i co, znowu wygrałem. To był falstart, jeszcze raz. Lotos ma rację, oszukiwałeś. Lotos jest nadwornym trubadurem. A Spirit, no cóż, moim ochroniarzem. A przy okazji niańką. Aragon, powinniśmy już wracać. Twój ojciec się niepokoi. No ale już dopiero przyszliśmy. Słyszę to niemal cały czas. Aha, no i jeszcze o jednym wam nie mówiłem. Jestem księciem. Synu, przestaniesz ty się wreszcie spóźniać? Jesteś moim najstarszym synem. Musimy ci w końcu wybrać żonę. Z korzyścią dla królestwa, rzecz jasna. Twój młodszy brat ma już swoją śliczną żonę. Młodszy, powtarzam. No tak, a to jest mój brat ze swoją śliczną żonką. Wzór do naśladowania. Jazda do zamku. <gasps> Gdzie masz swój odświętny strój? No, zdjąłem go, bo akurat ścigałem się z Lotosem i Spiritem. Musisz przestać zachowywać się jak źrebie. Ty masz być przyszłym królem. Rozumiesz? Musisz wyglądać jak król i dawać dobry przykład. A przede wszystkim przestać zachowywać się jak źrebie. No co tak stoisz? Ubieraj się w swój odświętny strój. Ech, noszenie tego dziadostwa to najgorsze, co mi w życiu pozostało. No, nareszcie wyglądasz jak książę, zająłbyś się w końcu czymś porządnym. Ale tato mi jest w tym niewygodnie. A poza tym okropnie to wygląda. Zamilcz lepiej. Teraz przedstawię ci kandydatki na twoją żonę. Co takiego? Tak, nie potrafisz sam podjąć decyzji, więc muszę to zrobić za ciebie. Proszę o pierwszą kandydatkę. Biedny ojciec. Nie zawsze taki był. Dopiero po śmierci matki zrobił się taki zgorzkniały. Królewna Izabella z klanu Górskiego.
Witaj, o pani, w naszym zamku. Witaj, królu Gromie Pierwszy, władco polnego klanu. <clears throat> Przywitaj się. Witaj. Jak ci się podoba? Nijak. Następna. Królewna Kira z klanu nadmorskiego. Ale laska. Opamiętaj się, to może być nasza przyszła królowa. Witajcie, szlachetni panowie. Następna. Panie, jeśli mogę coś wtrącić, nie przepuszczaj takiej okazji. Następna. No, to jest dopiero dziewczyna, to musi wziąć. <clears throat> Królewna Karneola z klanu leśnego. Następna. Dosyć tego, synu, królewny nie rosną na drzewach. Następną kandydatkę bierzesz za żonę i tyle. <clears throat> Królewna Liliana z klanu... O, matko. Lotos, co takiego? O nie. Z klanu Shire. Znasz taki klan? Młokosie? Przecież ona jest dla mnie za stara. Nie marudź, też wyszedłem za starszą kobietę. Witaj w naszych skromnych progach, o pani. No to kiedy ślub? Tymczasem w klanie zachodzącego słońca. Och, kochanie, przedstawię ci twojego przyszłego męża. Na pewno ci się spodoba. Ale mamo, ja jestem jeszcze za młoda na małżeństwo. Nie pyskuj! O, już nadchodzi. To on? Nie, to jego ochroniarz. Och, to jest on, książę Henryk. Henryk, ten kurdupel. Jak śmiesz mówić o swym przyszłym mężu? Och, jest mi bardzo przyjemnie cię poznać, królewno, i poślubić. Och, prawda, że jest romantyczny? Tak.
Ech. I ja mam się ożenić z kimś takim? Pff, nigdy w życiu. Wyobrażacie sobie, jak my byśmy razem wyglądali? Ugh, jak ostatnie durnie. O nie, nie, muszę coś z tym zrobić. Już wiem! Muszę sobie znaleźć inną kandydatkę na żonę. Ja z tym kurduplem? Ogłaszam was mężem i żoną. Możecie się pocałować. Ech. Nie, nie wyobrażam sobie tego. Wiem, co zrobię. Znajdę sobie innego partnera na męża. No to idę. No to idę. O, jest jakaś księżniczka. Muszę do niej zagadać. O, jest jakiś książę. Spróbuję go poderwać. No cześć, baby. Uprzedzam was, że nie bardzo potrafię podrywać księżniczki. Co tu robisz? No cześć, ciemnogrzywy. Jesteś księciem? Nie bardzo wychodzi mi podrywanie książąt. Prawie królem. To co, chcesz być moją żoną? Ale wypaliłem. Tak, no pewnie. O, złapała się. Uła, trochę szybko. To wciąż nie było to, no ale nie będę wybrzydzał. Przynajmniej nie ożeniłem się ze starą Lilianą. Ach, kochanie, jestem z ciebie taka dumna. Dzięki, mamo. Czy ty, Aragonie, księciu z polnego klanu, bierzesz za żonę tę oto księżniczkę z klanu zachodzącego słońca, Dianę? Tak, biorę. Czy ty, Diano, księżniczko zachodzącego słońca, bierzesz za męża Aragona? Tak, biorę. A więc ogłaszam was mężem i żoną.
Nareszcie, po tylu latach. Niech im gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie. Opanuj się, Lotos, to się śpiewa na urodziny. O, pardon. I żyli długo i względnie szczęśliwie.
Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong.